Dzień dobry, Michał Chlebny. Zapraszam na poniedziałkowy serwis informacyjny. Akcja skierowana do seniorów w Płocku. Debata dotycząca pewnego klasztora. A na koniec remis Wisły Płock. W Płocku odbędą się obchody Święta Seniorów. Przedstawiono ofertę wydarzeń skierowanych do najstarszych płocczan i płocczanek.
Przez cały miesiąc w Płocku będą trwały obchody Święta Seniorów. Ofertę wydarzeń rozpocznie siódmy Sejmik Senioralny Województwa Mazowieckiego. Od trzynastego października aż do szesnastego listopada odbędzie się wiele wydarzeń dla seniorów. Będzie coś zarówno dla osób ceniących zdrowe akcje profilaktyczne, jak też dla tych, które chcą poszerzyć swoją wiedzę, a także zwiedzać, poznawać nowe zakątki miasta czy lubiące tańczyć.
Dawniej jesień życia to właśnie taki wiek już senioralny, emerytalny, różnie mogła być kojarzona. My chcemy, żeby właśnie ten czas kojarzył się przede wszystkim z piękną, złotą polską jesienią, z barwami, z aktywnością, z tak fantastycznymi projektami, jakie przygotowuje właśnie dla seniorów Płocka Rada Seniorów przy wsparciu miasta.
Głównym celem Rady na dwa tysiące dwudziesty drugi rok było hasło od przedszkola do seniora.
Założyliśmy sobie, że będziemy starali się angażować w pracę, aktywność i kulturalną, i fizyczną pokolenia płockie. Założyliśmy sobie, że rok dwa tysiące dwudziesty drugi będzie rokiem pod hasłem od przedszkola do seniora. I zaczęliśmy od przedszkoli. Aktualnie jesteśmy na etapie końca czytania wierszy Broniewskiego kierowanych do dzieci.
Miesiąc seniorów zakończy się galą Senior Godny Naśladowania, konkursem doceniającym zaangażowanie seniorów na rzecz lokalnych społeczności. Szczegółowy harmonogram wydarzeń dostępny jest na stronie nowy kropka plock kropka e u.
Ratujmy Kościół i klasztor podominikański na Górkach. To temat debaty, która miała miejsce na początku października.
Za nami debata naukowa, która została przeprowadzona pod patronatem profesora zwyczajnego doktora habilitowanego Jakuba Lewickiego, mazowieckiego konserwatora zabytków. Jej tematem był Kościół na Górkach. Podczas debaty mówiono między innymi o możliwości konserwacji i rewitalizacji dawnego zespołu klasztornego Dominikanów w Płocku.
Początku mam taką myśl i takie pragnienie, żeby było to miejsce, które będzie nas jednać. Każdy z nas ma swoje przekonania, swoje myśli, jesteśmy z różnych miejsc, z różnych ugrupowań, z różnych światopoglądów. Natomiast tutaj, w tych murach, które niejedno widziały i niejedną modlitwę słyszały, e, Niech będzie między nami jedność. Niech te mury, o ile uda się coś dla nich zrobić, nie będą tylko murami, ale niech dzieje się przede wszystkim w naszych sercach. Niech to, po co kościoły budowane, czyli po to, żeby ludzie byli bliżej Boga i bliżej siebie, naprawdę się tutaj dzieje. Tego wam i sobie serdecznie życzę.
Obok wykładu doktora Lewickiego o kościele i klasztorze opowiedział także doktor Marian Szyma i magister Justyna Kamińska. Debatę zamknęła zaś otwarta dyskusja na tematy poruszane w ramach debaty. Organizatorami wydarzenia były parafia misjonarzy Klaretynów w Płocku, Stowarzyszenie Starówka w Płocku i Fundacja Przywołać Pamięć.
Wisła Płock remisuje w Białymstoku jeden jeden z tamtejszą Jagiellonią. Nafciarze awansowali na trzecie miejsce w P K O Ekstraklasie.
Podział punktów w Białymstoku. Piłkarze nożni Wisły Płock zremisowali w ramach dwunastej kolejki Ekstraklasy. Piłkarze Wisły zagrali dobrze, dominując na boisku, szczególnie w pierwszej połowie. Jak przekonuje Paweł Stanio, trener Wisły Płock, remis, choć nieco rozczarowujący, jest jednocześnie sprawiedliwy.
Chcieliśmy dobry mecz, myślę, że, żeśmy go mieli. Obydwie drużyny się starali grać piłkę, a kreowali sytuację, także pod tym względem jestem zadowolony. <laughs> Szkoda, że, że bramkę sme stracili znowu po takich pechowych zagraniach, gdzie podwójny rykoszet i, i tracimy bramkę. Ale wiadomo, tam te sytuacje jeszcze byli. Jagiellonia miała swoje, myśmy mieli swoje. Myślę, że remis ok, raczej sprawiedliwy na obydwie strony.
Jak podkreśla szkoleniowiec nafciarzy, Jagiellonia w drugiej połowie postawiła na zabójcze kontrataki, co się opłaciło.
Prezentowaliśmy się dobrze w pierwszej połowie szczególnie, gdzie, gdzie te nasze akcje byli fajne, składne. W drugiej połowie troszeczkę Jaga zaryzykowała i mieliśmy kontrataki takie, o, o których się marzy i, i trzeba ich wykorzystać, bo myślę, że mm, mało kiedy się zespół dostanie do takich fajnych kontrataków i musi to zrobić lepiej.
Już w piątek czternastego października Wisła podejmuje w Płocku Legię Warszawa. Początek meczu o godzinie dwudziestej trzydzieści.
To już wszystko na dzisiaj. Dziękuję i zapraszam na kolejny serwis informacyjny już w środę. Do zobaczenia.